nie powiem, bo...
A jak wczoraj ty na mnie gadałeś? No, light był, komputer poszedł.
A jak powiedz, jak mnie obraził twój kolega.
w Pizdu. Jak mój kolega?
Tak, przez komputer.
To ja muszę chyba słuchawki dziś, mam słuchawki, całe te, jak ja będę lighta robił, to na słuchawkach nie będziesz nic słyszał.
E. Przez komputer obraził. Czego kłamiesz? Kłamiecie?
Weź zamknij to kurwa mordę, kurwa.
Może ty masz ty psie cholerny, narkomanie!
A ty kurwa jesteś konfidencka kurwa!
Narkomanie!
Śmieciarzu jebany kurwa, ja ci te...
Narkomanie!
O, ja musiałem...
Właśnie śmieciarzu ile kurwa ja pojadę na komendę zaraz i kurwa będę sprzątać buteleczki po wódce twojej.
Przepraszam bardzo, ja musiałem dzisiaj... Po wódce, jakiej wódce?
Będę zapierdalać jak nie wiem. Tak.
No, o, wódce.
Tak.
Ja pokażę, kurwa, wódce.
Tak.
O, wczoraj pokazywałem po wódce, kurwa, to dla ciebie, kurwa, ja alkoholu nie piję.
Przepraszam bardzo. Ale banderola, ale ban połóż miejsce.
Masz, otwieraj, bol, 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 otwieraj.
Wziąłeś połóż na miejsce.
A ja masz, to twoje.
Ale banderola nienaruszona.
To może być. A to, a to skąd to?
Czemu nie? Organista dał.
Kościelne wino.